Sponsorem programu jest Enduristan Polska.
Sponsorem programu jest B2Bike, wyłączny dystrybutor butów Sidi w Polsce.
Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu firma motopakiet.pl.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo delle labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Jesteśmy tutaj w Motors i dzieje się, bo jest taki porte aperte, my to nazywamy po włosku, otwarte drzwi. Witamy właśnie w centrum, tak nazwany kampus dla Yamaha. Trochę się dowiedziałem o historii też Yamaha. Najpierw startował ta dziedzina, powiedzmy, instrumentów muzycznych i dopiero potem cała reszta. Motowizjonerów. Piątek można robić after hour, ale można robić też różne inne rzeczy bardziej konstruktywne. I jesteśmy tutaj w Motors i dzieje się, bo jest taki porte aperte, my to nazywamy po włosku, otwarte drzwi Kawasaki. Ten event reprezentuje taką okazję, żeby zatestować wszystkie i wszelkie modele od marka Kawasaki, gadu gadu na temat właśnie takie wydarzenia, które nie mają celu, żeby się ścigać albo żeby tracić prawo jazdy, ale tylko żeby się przekonać do niektórych modeli, które czasami widzimy na targi, widzimy na te różne sytuacje i brakuje nam tego mini uczucia, które właśnie dzisiaj tutaj w Żeran Motors jest ten opcja, żeby się spotkać, wymienić poglądy i osoby bardzo, bardzo dobrze odpowiadali do tego wydarzenia, bo ta frekwencja jest mega, jest dopiero początek i już zobaczę sobie, ile powiedzmy ten <laughs> entuzjastów marki Kawasaki się gromadzili, czekając na swoją kolejkę. I przyjechali z różne marki, bo widziałem Honda, właśnie widziałem Ducati, widziałem chłopaki z Motogen, bardzo kocham.
Tak sobie wymyśliliśmy, żeby się spotkać i przyjechało dużo osób, nie wiem po co.
Bardzo to lubimy. Kawasaki da się lubić i nie tylko Europa, więc Same dobre rzeczy, więc nie ma ta granica między Harley'owcem, między tego, ten rasizmu markowy w Polsce nie istnieje.
My też.
Każdy jest mile widziany i dzisiaj każdy będzie miał okazję potestować, jeździć według kodeks drogowy, powiedzmy, tak ja to twierdzam, na ten firma Kawasaki. Wspominamy też, że my testowaliśmy Kawasaki, ten model Z900, bardzo fantastyczny retro czterocylindrowy, ten Ninja 400 pojemności czterocylindrowy też i ten Ninja SX 1100, więc troszeczkę zaczynamy mieć pojęcia o jak fajne jest ta marka Kawasaki. Brakuje nam Versys na lista, ale się spisaliśmy, żeby jak najszybciej zdobyć też tego malutki brak. Przepraszam bardzo panu Marek, na czym polega właśnie ten dobry marketing, że taka frekwencja?
Nie mam pojęcia, to jest wszystko kwestia dobrego odbiorcy.
<laughs> Dobrego dyrektora marketingu, Marek Słowik, grande Marek, i on sam, proszę go obserwować, bo niezłe czasy kręci, jego pasja jest właśnie ten szybka jazda i jest bardzo znany ikona od, powiedzmy, świat motocyklowy tutaj w Polsce. Więc my też czekamy bardzo cierpliwie na nasze kolejne i testujemy cokolwiek, czy to jest 400, czy to jest jakikolwiek moto, z pokora my lubimy te pojazdy jednośladowe. I to, co jest dobre na takiej imprezie, że nie oznacza, że Kawasaki jest japoński, będzie sushi, które w ogóle nie lubię, ale pizza króluje, króluje nawet na dzień Kawasaki. Kolega gotuje z dużą, dużą pasją i <laughs> pozwoliłem mieć taki egzaminator. Gero, właściwie restauracja da Gero. Robimy trochę kryptoreklama też, ale będzie taki egzamin niezły dla naszych kolega.
Entuzjastów Kawasaki się gromadzili spontanicznie, prawie spontanicznie, bo to jest bardzo dobrze organizowane. Po raz kolejny taka okazja, żeby nie tylko ocenić motocykla od zdjęcia, bo słuchaliśmy, że kolega mówił, że motocykle nawet na era internetowe, nawet na era influencerów muszą być dotykane, czuć, musisz inaczej mieć stosunek do motocykli i budować ta empatia, która potem będzie ci, powiedzmy, towarzyszył na tysiące i tysiące kilometrów. Impreza zakończona, ale to be continued, więc będzie jeszcze się działo. Żegnamy Żeran Motors dla taki wielki do zobaczenia na tor Jaszcząb. Chciałem robić taka mała dygresja, bo jak zauważyliście, ten tak nazwana rodzina motowizjonerów już ma ponad 10 członków i każdy z nim ma zawsze taki charakterystykę, którego wyróżniają od innych. Z okazji właśnie korzystam z tego momentu, który mam do dyspozycji, żeby zaprosić ewentualne widzów, które uważają, że ich podróże, ich materiał wideo jest warty taka wiralność, która telewizja i social media od Motowizjoner są w stanie dawać, i pisujecie do nas, wysyłając te linki na ten adres motowizjoner@gmail.com.
Sponsorem programu jest Enduristan Polska.
Sponsorem programu jest B2Bike, wyłączny dystrybutor butów Sidi w Polsce.
Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i motorex. Sponsorem programu firma motopakiet.pl. Logo, które mam na czapka, trochę ma wspólnego z tego 24-godzinowe misja, które wykonujemy z maksymalną profesjonalizm i entuzjazm i pasja. To jest 70. urodzina japońska firma Yamaha. Motowizjonerów. Docieraliśmy do hotelu, wymieniliśmy zdanie z naszych kolegów z Prensa. Prensa to jest prasa po hiszpańsku. Organizacja super tip-top. Tutaj jesteśmy gotowi, żeby jechać dalej na nasze przygoda. Bo dowiedzieliśmy, że te dwa logi, o dzień dobry, są powodowane z faktu, że ten niebieski logo to jest logo od Yamaha Musical Instruments, a ten drugi Yamaha Motorbike. 70 lat, ale nie czujemy się starsi. Idziemy dalej. Avete trovato uno che si chiama Enrico Buscema per caso? È lui? È lui o non è lui? Certo che è lui. <laughs>
Perché avendoli ordinati mi mancava questo.
Grazie mille al Yamaha Group e andiamo, idziemy pozdrowić naszych kolegów z Polski. Motowizjonerów, wszystkie języki się spotkają, ale jeden temat jest na bank. Łoska jedzenia jest bardzo dobra, także korzystamy z tą pyszną organizacją. Dowiedziałem się, że jedna z organizatorki jest pochodząca z Grecji, więc będę mógł też trenować mój Powiedzmy, stare greckie. To teraz smacznego. To są te właśnie te chwile, na które się czuję najbardziej w swoim sosie. Spotkałem dużo różne dziennikarzy pochodzące z całej Europy, wymieniając te poglądy, wiadomo, nie tylko na temat Yamaha, ogólne te tendencje rynkowe. Mieliśmy jedno pyszne lunch tutaj na taki hotel pięćgwiazdowy. Gratulacje do organizacji Yamaha i jeżeli macie okazję, to się nazywa Hotel Devero. Jesteśmy teraz gotowi, żeby wszyscy razem w jeden tempie jeździć do siedziba Yamaha. Benvenuti a Gotham City. Witamy właśnie w centrum, tak nazwany kampus dla Yamaha. Trochę się dowiedziałem o historii też Yamaha. Najpierw startował ta dzielnica, ta dziedzina powiedzmy instrumentów muzycznych i dopiero potem cała reszta. Idziemy odkryć na ten Yamaha Lab.
Motowizjonerów to jest ta część muzeum. Ja kocham, po prostu kocham niektóre stare tenerki specjalne na klasa enduro, ponieważ one robili historię na pustyni. Nawet jak myślimy o tego, chyba to jest XT. Pokazuje ta wersja tak nazwana z Nutelli. I to rozpoznajemy te dwa cylindry, to jest ten CP2, ten projekt, który Yamaha bardzo dumny korzystasz na Tenere i na taka wersja właśnie siódemka tak nazwana, taki niezawodny silnik, który potrafi robić dużo, dużo kilometrów. I tu jest pisane projekt CP2, CP2 by Yamaha.
Motowizjonerów po tyle godziny, naprawdę wariactwo fantastyczne, taki full immersion na ten Yamaha Campus. Mogę was powiedzieć, że wielka satysfakcja, że wymiania słowa z dyrektor od team MotoGP, albo spotkać i pozdrowić koledzy typu Nicolo, który jest taki rider z MotoGP. <laughs> I to jest ten cały team od Yamaha Racing, który rozwija i wiesz, to pokazuje, że coś w tej rodzinie jest mega wygrające. Oni to nazywają Kando. Kando to jest taki filozofia japońska, która też wytłumaczy ten zadowolenia od klienta w momencie, na który kupuje jeden produkt od Yamaha. Było niesamowite, powtarzam. Moje wielkie dziękowania i wnioskowania, że czasami firmy producenckie poznajesz, kiedy poznajesz producenci, kiedy poznajesz te osoby, które powodują tego ostateczny rezultat. I to pomaga ci rozumieć, że jest jedno tutaj mocny teamwork między te różne działy od R&D, dział od różnych i nawet między te różne kraje, bo oni mają w Japonii, w Azji Centralnej też dużo centrum rozwoju, ale to, co robi na dzień dzisiejszy Yamaha, jeden produkt bardzo solidny i wiarygodny, jest rezultat od jedną drużynową pracę. Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te 5-6 powtórki, nie ma problemu. Wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.